Jeszcze raz bardzo serdecznie witam Was wszystkich na naszej społeczności w celu rozważania Słowa Bożego. Chciałbym, abyśmy dzisiaj wspólnie rozważyli temat przyjścia Pana Jezusa, ale w nieco innym aspekcie, dlatego że nie chciałbym poruszać tutaj proroctw z Księgi Daniela, ani proroctw z Księgi Objawienia, ani też innych proroctw, które są zapisane w Piśmie Świętym. Ale chciałbym, abyśmy otworzyli drugi list Piotra, drugi list Piotra, trzeci rozdział, i będziemy rozważać fragment, który jest zapisany od wersetu dziesiątego do końca. Wybrałem tylko kilka wersetów, ale jak najbardziej w domu możemy je przestudiować jako jeden fragment. A dzień pański nadejdzie jak złodziej. Wtedy niebiosa z trzaskiem przeminą, a żywioły rozpalone stopnieją. Ziemia i dzieła ludzkie na niej spłoną. Skoro to wszystko ma ulec zagładzie, jakimiś powinniśmy być w świętym postępowaniu i w pobożności. Jeżeli oczekujecie i pragniecie gorąco nastania Dnia Bożego, z powodu którego niebiosa w ogniu stopnieją i rozpalone żywioły rozpłyną się? Chciałem, byśmy się w tym momencie zatrzymali i zastanowili się nad y, tym fragmentem, tym pytaniem, które stawia Piotr. Jacy powinniśmy być? Właśnie w tym kontekście chciałbym, abyśmy rozważali drugie przyjście Pana Jezusa. Na początek chciałbym, abyśmy sięgnęli do końca tego fragmentu, dlatego że tutaj apostoł Piotr pisze: wy tedy, umiłowani, wiedząc o tym wcześniej, miejcie się na baczności, abyście zwiedzeni przez błędy ludzi nieprawych nie dali się wyprzeć z mocnego swojego stanowiska.
Posłużę się takim jednym przykładem. Jeżeli chcemy się udać w jakąś podróż pociągiem i znajdujemy się na dworcu kolejowym, czasami można spotkać tam rozwieszone takie plakaty z ostrzeżeniem przed działalnością kieszonkowców. I w drodze od wejścia na, na dworzec, aż niemalże do wejścia do pociągu, można widzieć te plakaty, które rzucają się w oczy, uważać na kieszonkowców, po to, abyśmy nie byli okradzieni. To nie znaczy, że te plakaty teraz uchronią nas przed kradzieżą, ale celem tych plakatów jest wzbudzenie w nas pewnej postawy czujności, że skoro wchodzę na teren, na którym działają złodzieje, kieszonkowcy, to też muszę być czujny i pilnować siebie w tym, na tym terenie. I podobnie tutaj apostoł Piotr chce nas ostrzec przed tym, co jest pomiędzy tym czasem przyjścia, a tym, co jest dzisiaj. I chce, abyśmy byli czujni. Chciałbym, żebyśmy się właśnie na tym skupili. W Nowym Testamencie jest w kilku miejscach użyte to określenie miejcie się na baczności, które również można przetłumaczyć jako baczcie albo strzeżcie się. I chciałem, abyśmy, na ile nam czas pozwoli, zobaczyli w kilka takich fragmentów, które można pogrupować w pewne zbiory, które mówią na ten sam temat. I też zachęcić nas, abyśmy w ciągu następnych dni czy tygodnia mogli zastanowić się o tym w domu ze spokojem, tak aby każdy przed sobą mógł dać sobie odpowiedź, jacy powinniśmy być, skoro gorliwie oczekujemy tego dnia przyjścia naszego Pana. I jako pierwszy fragment, który występuje w Nowym Testamencie, gdzie jest użyte właśnie to słowo, które tłumaczymy w naszych Bibliach jako baczcie albo dołóżcie wszelkich starań, to jest tekst zapisany w Ewangelii Mateusza w szóstym rozdziale i wiersz, wierszu pierwszym. Ewangelia Mateusza, szósty rozdział i wiersz pierwszy.
Baczcie też, byście pobożności swojej nie wynosili przed ludźmi, aby was widziano. Inaczej nie będziecie mieli zapłaty u Ojca waszego, który jest w niebie. Są jeszcze inne teksty, które mówią na ten sam temat, mianowicie, mianowicie o takiej pobożności na pokaz. Jest to fragment z kazania Pana Jezusa na górze, gdzie, w którym tym kazaniu Pan Jezus porusza wiele różnych dziedzin życia naszego tutaj na ziemi i podaje przykłady właśnie tego, jak należy postępować, a czego należy się wystrzegać. I tutaj właśnie jednym takim szczególnym punktem, na który szczególnie zwraca uwagę właśnie przez to słowo baczcie, jest właśnie to, aby swojej pobożności nie wynosić przed innymi ludźmi, ale być autentycznymi, takimi, jakimi jesteśmy i na tyle, na ile znamy naszego Boga. Kolejny tekst, który również mówi o pobożności i o tej właściwej pobożności przedstawianej innym ludziom, to są fragmenty na przykład z Marka ósmego rozdziału i piętnasty wiersz, czy również Mateusza szesnasty rozdział i dziesiąty wiersz, w których znowuż jest mowa o tym, żeby nie brać, Pan Jezus mówi tutaj do słuchających, aby nie brać przykładu z faryzeuszy i z uczonych w piśmie, ale żeby swoją relację z Bogiem kształtować właśnie na tych podstawach uczciwych i przejrzystych i do tego, żeby nie robić swojej pobożności na pokaz przed innymi ludźmi. Następny taki fragment, który chciałem, żebyśmy zwrócili uwagę, jest zapisany również w Ewangelii Mateusza w rozdziale osiemnastym. Ewangelia Mateusza, rozdział osiemnasty. Ewangelia Mateusza, rozdział osiemnasty i werset dziesiąty. Baczcie, abyście nie gardzili żadnym z tych małych, bo powiadam wam, że aniołowie ich w niebie ustawicznie patrzą na oblicze Ojca mojego, który jest w niebie.
To jest kolejna rzecz, na którą powinniśmy zwrócić naszą szczególną uwagę w naszym życiu chrześcijańskim, mianowicie na dzieci, które nas otaczają. O nikim innym w Piśmie Świętym nie jest napisane, że ma swojego anioła, ale tutaj Pan Jezus zwraca szczególną uwagę na to, że dzieci takich aniołów mają. I w związku z tym dzieci są kimś szczególnym dla Pana Jezusa. Zajmują szczególne miejsce w Jego sercu, jeżeli tak można obrazowo powiedzieć. Dlatego powinniśmy i my mieć właściwy stosunek do dzieci i nie przyczyniać się do ich upadku, do tego, do ich zgorszenia. Dlatego, że dla nich, że dzieci są naprawdę kimś szczególnym dla, dla Boga, dla Pana Jezusa. Idąc dalej tymi wersetami, które zachęcają nas do tego, abyśmy dokładali szczególnych starań i kontrolowali siebie, to jest, są teksty, które dotyczą zwiedzenia. Tu już ten jeden tekst przeczytaliśmy z drugiego listu Piotra, który ostrzega nas przed ludźmi nieprawymi, którzy chcieliby nas wyprzeć z naszego mocnego stanowiska. Ale nie jest to jedyny tekst. W Ewangelii Mateusza w dwudziestym czwartym rozdziale i w czwartym wersecie Pan Jezus mówi: Baczcie, aby was kto nie zwiódł, albowiem wielu przyjdzie w imieniu moim, mówiąc, jam jest Chrystus, i wielu zwiodą. Również <clears throat> podobna myśl jest zapisana w liście apostoła Pawła do Kolosan w drugim rozdziale od ósmego do dziewiątego wersetu. Ważne jest to, abyśmy znali prawdę i abyśmy w zasadzie poznawali tą prawdę każdego dnia, dlatego że tylko w ten sposób możemy ustrzec się przed zwiedzeniem, przed tym, aby nie ulec właśnie temu, co jest falsyfikatem, co nie jest oryginałem. I tutaj te wersety nie odnoszą się do tego, abyśmy poznawali zasady Kościoła, abyśmy poznawali prawo, ale przede wszystkim, abyśmy poznawali samego prawo, samego Boga, który nadaje to prawo i który na którego to prawo jest charakterem. Dlatego ważne jest, abyśmy dokładali szczególnej uwagi do tego w naszym życiu, jak mamy postępować i abyśmy ustawicznie dążyli do poznawania prawdy, dlatego że tylko w ten sposób możemy uniknąć tego zwiedzenia szatana, który przybiera postać, upadabnia się, czyni rzeczy, które wyglądają bardzo podobnie, ale w istocie nie mają nic wspólnego z Bogiem. Również yy, kolejne takie baczcie, zwracajcie szczególną uwagę w swoim życiu, yy, odnosi się do naszego stosunku do rzeczy materialnych. W Ewangelii Łukasza w dwunastym rozdziale i wierszu piętnastym jest napisane: baczcie, a wystrzegajcie się wszelkiej chciwości, dlatego że nie od obfitości dóbr zależy czyjeś życie. I tutaj Pan Jezus podaje podobieństwo, ale chciałem się skoncentrować właśnie na tym słowie tutaj: baczcie, aby właśnie chęć zysku nie przesłoniło czegoś ważniejszego, dlatego że nasze życie nie zależy od obfitości dóbr, od tego, ile posiadamy, ale nasze życie wiemy, że zależy od Boga. I tak należy postrzegać nasze życie tutaj. Coś więcej jest naszym życiem jest niż jedzenie i picie, chodzenie do pracy. I dlatego nasz czas, który mamy tutaj na ziemi, musimy właściwie gospodarować, tak abyśmy mogli oddawać Bogu cześć i chwałę tym, co nam daje. Również kolejne takie baczcie odnosi się do tego, co sami uważamy o sobie i jak to wpływa na innych ludzi i jak to też wyrażamy w naszym swoim życiu. Jest tutaj wiele tekstów, które mówią właśnie o takim życiu chrześcijańskim. Na przykład w liście do Rzymian w czternastym rozdziale i w trzynastym wierszu jest napisane: baczcie, aby nie dawać bratu powodu do upadku lub zgorszenia. Jest to też takie wezwanie do bycia czujnym Abyśmy mieli na uwadze drugiego brata, siostrę, aby swoją postawą, to co mówię, czy to co robię, nie prowadziło naszego brata do upadku. W pierwszym liście do Koryntian, w ósmym rozdziale i w dziewiątym wierszu czytamy: baczcie jednak, aby ta wolność wasza nie stała się zgorszeniem dla innych. Jeżeli uważamy, że coś nam wolno robić, dlatego że jesteśmy wolnymi ludźmi, to musimy też mieć na uwadze innych ludzi, którzy mogą być słabsi w wierze, mogą inaczej postrzegać te sprawy, które poruszamy i musimy mieć na uwadze właśnie wiarę innych, aby nasza wolność nie przyczyniła się do upadku innych. Również w liście do Koryntian apostoł Paweł pisze: wszystko wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. Wszystko wolno, ale nie wszystko buduje. Jeżeli spojrzymy też na Ewangelię i na Nowy Testament, dużo jest y, takich wskazówek do tego, jak mamy postępować, czego mamy się wystrzegać. I tutaj też apostoł Paweł w liście do Efezjan w piątym rozdziale, list do Efezjan w piątym rozdziale i werset piętnasty zachęca nas takimi słowami: Baczcie więc pilnie, jak macie postępować, nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Zachęca nas tutaj w szczególny sposób do tego, abyśmy uważali na to, co robimy, dlatego że żyjemy w trudnych czasach i wiele rzeczy może nas odciągać od tych najważniejszych spraw w naszym życiu. A tak jak w tym przykładzie, jeżeli nie będziemy czujni, to może się zdarzyć, że jednak ktoś nas okradnie, stracimy coś cennego. I również w naszym życiu z Bogiem, jeżeli nie będziemy czujni, jeżeli nie będziemy dokładać starania z naszej strony, nie będzie nam zależeć na tych sprawach duchowych, to jest ktoś, kto nas okradnie nawet z tego, co już posiadamy.
Dlatego jest kilka tych fragmentów w Nowym Testamencie, które zachęcają nas do tego, abyśmy naszą szczególną uwagę przywiązywali właśnie do tych spraw, abyśmy nie gorszyli innych, abyśmy mieli na uwadze naszego brata, naszą siostrę, abyśmy nie dali się zwieść w tych dniach oczekiwania na drugie przyjście Pana Jezusa. Wszystkie te przykłady zachęcają nas do czujności w różnych sferach naszego, naszego życia, naszej relacji z naszymi bliskimi i również z osobami, których tak osobiście nie znamy. W liście, w tym drugim liście Piotra, w tym fragmencie, który czytaliśmy, apostoł zachęca nas do wkładania wysiłku z naszej strony. Jeżeli stracimy tą czujność, możemy się nawet nie zorientować, w jakiej tragicznym, w jakim tragicznym jesteśmy położeniu. Jak na przykład członkowie zboru w Laodycei myśleli o sobie, że jest wszystko dobrze, a tymczasem jak zostali ocenieni jako nędzarze, ślepi i nadzy. Brak czujności w oczekiwaniu na przyjście Pana Jezusa może doprowadzić każdego z nas do zwiedzenia, o którym czytamy choćby w Mateusza dwadzieścia cztery, cztery czy w liście do Kolosan w drugim rozdziale osiem i dziewięć. W końcowym fragmencie tego z listu Piotra czytamy tutaj: wiedząc o tym wcześniej, miejcie się na baczności. Jest to właśnie czas, kiedy wiemy wcześniej, co ma nastąpić i możemy się na to przygotować. Tak jak wchodząc na dworzec, możemy myśleć o tym, że chodzą ludzie, którzy mogą nas okraść i pamiętając o tym, zachowujemy szczególną ostrożność, tak również w naszym codziennym życiu, wiedząc o tym, że jest ktoś, komu zależy na naszej śmierci, powinniśmy być czujni i w tych dniach oczekiwania na przyjście Pana Jezusa, aby to mieć na uwadze. W końcowym tym fragmencie Apostoł Piotr pisze: wzrastajcie raczej w łasce i w poznaniu Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jemu niech będzie chwała teraz i po wieczne czasy. Na, na koniec apostoł Piotr daje nam radę, jak tego wszystkiego dokonać. Wzrastajcie raczej w łasce Pana i w poznaniu Pana Jezusa. Na ile znamy Jezusa, na tyle możemy Mu zaufać. Jeżeli w ogóle nie znamy Pana Jezusa, nie możemy Mu w ogóle ufać. Jeżeli tylko trochę Mu ufamy, to tylko trochę możemy Mu zaufać, jeżeli tylko Go trochę znamy. Ale jeżeli Go dobrze znamy, wtedy na pewno przeprowadzi nas przez takie wydarzenia i takie rzeczy, o których nigdy byśmy nie pomyśleli, że mogą nas spotkać. Dlatego na sam koniec chciałem jeszcze raz przeczytać te, ten werset od dziesiątego. A dzień pański nadejdzie jak złodziej. Wtedy niebiosa z trzaskiem przeminą, a żywioły rozpalone stopnieją. Ziemia i dzieła ludzkie na niej spłoną. Skoro to wszystko ma ulec zagładzie, jakimiż powinniście być wy w świętym postępowaniu i w pobożności, jeżeli oczekujecie i pragniecie gorąco nastania Dnia Bożego, z powodu którego niebiosa w ogniu stopnieją i rozpalone żywioły rozpłyną się. Przeto, umiłowani, oczekując tego, starajcie się, abyście znalezieni zostali przed Nim bez skazy i bez nagany w pokoju. Amen.